Cześć, witajcie. Dzisiaj, moi drodzy, głównym tematem filmu będzie zapowiedź ogólnie znowu wkładów piankowych, tylko postaram się tym razem troszkę może szerzej, bo chcę przepakować wszystkie moje narzędzia takie niezbędne na każdy dzień do skrzyni Kistenberga, bo bardzo mocno ostatnio testuję te skrzynie i pomysł jest taki, żeby zrobić skrzynki tematyczne i na przykład lasery z akcesoriami, na przykład inne narzędzia, szpachelki, jakieś inne rzeczy zapakować tak, żeby to było fajnie zabezpieczone, nie trzaskało się, nie latało, było zorganizowane właśnie w systemie Kistenberga. Drugim tematem filmu, słuchajcie, jest odpakowanie paczek. Jedna paczka z Baltika zawiera jakieś rzeczy, które sobie źle zamówiłem. No i taka akcja jest. No ale jest. Spoko. Fajnie, że ta tekturka tu jest z góry, bo se nie przetnę. Zaś. Nie odstąpię od umowy. Ludzie. Co, czemu to jest? A czemu to jest? Co to jest? Full stretch. Nie no, one są niemożliwe, te ludzie. To jest coś innego. Czy no zdziknę zaraz, sypią się kulki. Widzicie wy to? Byda się musiał sprzątać. Ja pierdzielę. Chyba ktoś <laughs> chciał, żeby to trafiło na Prima Aprilis. A ja się spóźniłem. Budki. No, budki, budki, wiem. Piękne. Zamówiłem se budki. Fajnie, że przyszły. Czyli tamto, co mi się pomyliło, to jeszcze nie przyszło. Maskoty. Kurczę, no pokażę wam, bo przecież no popatrzcie się, jak to wygląda. Przecież jest piękne. Ludzie. Ekstra. Będą się testowały. Szybko jeszcze tylko, czy to jest mój rozmiar, żeby takiej zapowiedzi nie zrobić głupiej. Mój rozmiar. Fajne. Super. Będą się testowały na grubo, będzie się chodziło w tym i będziecie mieć informacje. Buty bardzo ciekawe i ładne. Super.
To się rozpieprzyło. Chińskie dziadajstwo. Nie jeść. Puste jest. Ja. No tak. Źle sklejone. I taki prima aprilis się nam zrobił. Troszkę później niż to. To przyszło w prima aprilis. <laughs> Dobra, spoko, odkurzę się. Ciach, ciach, ciach. No, a jak już mówimy o tych rzeczach, mnie to takie coś rozwala, jak mi się sypie, a ja tego nie chcę. Narobiłem se dziadostwa normalnie. Dobrze. Jak już mówimy o takich rzeczach, to moi drodzy, są nowe spodnie ze Sneakersa. Bardzo ciekawie wyglądające. Full stretch, to się normalnie naciąga. Taka elastyczna szmata, bym powiedział. I wygląda to, moi drodzy, bardzo ciekawie. Czyli all around work, bo kolorystyka na to wskazuje. All around work, oczywiście. Pomarańczowe wstawki. No i moi drodzy, standardowe wyposażenie, czyli nóż, ołówek, metr po jednej stronie, kordura zwykła, nieelastyczna na kolankach, no i kieszeń prostokątna, czyli nie taka jak w FlexiWork skośna, tylko prostokątna kieszonka po jednej stronie, z tyłu kieszenie bez klapek, czyli bardzo bym powiedział jak na sneakersa podstawowy krój, ale powtarzam, jak na sneakersa. Fajnie, że jest tutaj w worku kieszeniowym kieszeń na zamek, bo ja tu portfel trzymam, żeby mi nie przeszkadzał w spodniach, to mam tu na zewnątrz portfel, a w tej kieszonce zawsze te klucze moje wielkie. No super. Dobra, jest. To będzie testowane również. No i będziemy o tym rozmawiać kiedyś. To trzeba będzie albo w jednym filmie przy okazji innych spodni, albo osobny film poświęcę na te spodnie, żeby wam przekazać troszeczkę informacji, bo wiem, że no jakby no nie ma takiej dostępności na wieszaku, żeby sobie zobaczyć, sprawdzić, porównać. Nie w każdym miejscu w Polsce i też są osoby, które potem dzwonią, pytają, które wybrać, czy piszą. Myślę, że te filmy się przydają, o ubraniach roboczych również. Okej, słuchajcie. Pianki. Sklep nazywa się Styrnet i wszystko będziecie mieli w opisie. Po raz kolejny ten sam sklep, ta sama hurtownia zaopatrza mnie w pianki. Te pianki jakoś nie mają jakiejś tam, powiedzmy, szalonej wartości. To są rzeczy tanie, ale uważam, warto się tym zainteresować i warto jest wziąć pod uwagę arkusze większe. Oczywiście już i Qbrick, i inni producenci mają swoje arkusze pianek dedykowane do organizerów na przykład. Co się chwali, fajnie. Warto taki organizer zakupić po to, żeby się tam doposażyć ewentualnie w narzędzia i mieć bardzo fajnie zorganizowane narzędzia w organizerkach, nie? Ale ja Wam będę pokazywał te moje sposoby, takie powiedzmy domowe, z tych pianek, które ja jestem w stanie kupić w jakichś dobrych pieniążkach, chyba od kilkanaście te najcieńsze do, nie wiem czy dobrze pamiętam, czy 80 zł kosztowała siódemka, czyli mniej więcej to kosztuje trochę ponad 10 zł za centymetr pianki, grubość centymetra pianki, format 120 na metr. To sobie możecie przeliczyć, ile skrzynek zrobicie z takiej pianki, nie? To uważam też jest fajnym rozwiązaniem, jakby nie było. Chcę Wam pokazać, dlatego to odpakuję szybko i pogadamy. Dobra, tak to wygląda. Taki formacik. Metr na 120 tutaj, w tą stronę. Słuchajcie. Pianki występują w grubościach. Kolorystykę widzicie. Są tam jeszcze jakieś inne dziwne wynalazki, typu karimata i tak dalej na stronie. Natomiast no ja w tym momencie cały czas te pianki standardowe. Moi drodzy, pianki w grubościach co centymetr, od centymetra do 7 centymetrów. Resztę tworzymy już sami, czyli 2 plus 7, 4 plus 5, co tam potrzebujemy uzyskać. Tym razem, to jest chyba z metra już pianka w ogóle. Tym razem ja sobie jeszcze zamówiłem takie dziwne wynalazki, biała pianka, bo chciałbym spróbować tą piankę wykorzystać jako podkład do pianki na przykład 3 cm, którą mam tutaj. Tym samym wycięty kształt narzędzia będzie biały ze środka, nie? Sklejam sobie jedną z drugą, to Wam kiedyś muszę pokazać, jak to zrobić. Wycięty wkład jest biały, ewidentnie z kilometra widać, że czegoś nie ma, czegoś brakuje.
Dobra, słuchajcie, w tym filmie tyle. W opisie macie link do strony i postaram się jeszcze namierzyć ich na Allegro, bo to też może ułatwić komuś kupowanie tych pianek, wtedy sobie możecie kupić na Allegro po prostu i przyleci to do Was. Do mnie przyleciało pocztą polską. Kurier Poczteksu prawie tego nie uszkodził. Jedno miejsce tam gdzieś było takie szarpnięte mocniej, no ale kurierzy ogólnie nie są temu winni. No to są, no chłopy się starają, chłopy, kobiety, no oni się bardzo starają dowieźć wam to całe. Natomiast kurde, moje paczki też gdzieś tam ze sklepu nam podesłał ktoś, że była tam dziabnięta paczuszka, no nie? Któryś kurier się szarpał. Znaczy kurier w cudzysłowie, bo to chodzi o to, że oni na tym przeładunku, tam na tych bazach przeładunkowych, no to tam rzucają tym, chodzą po tym, masakra po prostu jakaś. I najczęściej właśnie tam dochodzi do uszkodzenia paczek, nie przez kurierów, którzy nam tego dostarczają. Pozdrawiam wszystkich moich kurierów, fajne chłopaki jesteście i dzięki, że pomagacie ogarnąć te wysyłki. Dobra, słuchajcie, w tym filmie to wszystko. Życzę wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej. Ta tu nie przejdę.